Hey yo, first things first, it's time to shake ground in the eighth round. Box battle and breakdown for the beat and the rhyme tone. Jump in the cyclone, STYLES, yes I know. The rap theme vaccine, pack red theme, put 'em up. You pluck the bad seed off the wall, spitting the gorilla tag team. What's up now? Duck down, stuck, they can't breathe.
Yo, you know the routine, the team in effect, please don't step. You wanna feed one of my pet peeves? Huh? The more beef, the better. Sounds strange, but you all wanna creep together. Okay, in the club with a cheesy sweater. Why not? We got so much street credit, the rookie police let us. Now that's foolish, cause we don't act sweet, cause I can.
Oni nie są korwa do jedzenia. Chcesz jeść? Mam prenumeratę klika. Papier nie szkodzi. Achoch. Ojojoj. Ale przecież nie są ani zwykłymi fanami, ani szmogiem. Dlaczego ich nie zajebać? O tak zajebać. Odsuń się ty plugawy fanie playa. Myślisz, że tylko ty go to czytasz? Kill kill CDA. Chlopdop. Antyfani wracają do naszego menu chłopcy. Chora chora chora. Korwa spieprzamy. Zajebie CDA. Tym oto szwajcarskim scyzorykiem z 20 numeru playa. Bang bang sniper takeover. Aha. Do boju za CDA, zabić antyfanowskie szwajne, schnell schnell. Aho ha ha a, do broni za cybermychę. Ładny strzał kapralo. Hende hoch fire fire scheisse. Korwa, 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 korwa. Łobdop. O korwa, już świt, oby tylko nie świtu żywych tropów. Nie korwa, down of the cybermycha dead. Chowamy się, przekroczyliśmy granicę Niemiec. Policaj nas zajebie.
To szkopscy fani CDA. Niemieccy bracia i fani CDA, rożcie swój szajsowaty pork tutaj. Mam nadzieję, że to rzeczywiście nie policaj, ani romońscy taksówkarze. Kto nas wołał, czego szejse chciał. Otoczyć ich w imieniu CDA. Schnell Scheisse do bist Belange. Do bist Scheisse otoczeni Mainoberst. Niemieccy fani CDA z takim sprzętem? No dobra, powiedzmy, że jest remis. Co was to korwa sprowadza? O korwa, przecie to Czarny Iwan i Ailor. Co to robicie, bracia moi? Ganiamy za antyfanami i straciliśmy nowy numer ze Stalkerem. O nie korwa. Jeśli to co mówisz jest prawdą, to korwa mamy przejebane, opóźnienie numeru to korwa koniec świata. Nie mów tak korwa elt. Szajse waffen w pogotowiu. Daj korwa spokój Iwan. A ty korwa kto? Mam wiele imion, na przykład Nowy, Nop, Niobi. Ci panowie zaczepili mnie na dworcu i błagali o pomoc, podzieliłem jej bon korwa prawy nop. Korwa dzięki, że zaopiekowałeś się tymi ciotami. Waffen do góry szajse. Jewol main general. Cybermycha rośnie w siłę. Mój kumpel Gem i ja zostaliśmy bossem Związku Fanów CDA w Niemczech i Rumunii. Jednak Gem został opętany czy coś takiego i stał się antyfanem. Nic korwa wskorać nie mogłem, więc się wyniosłem. O tak się wyniosłem, wraz z moimi niemieckimi braćmi. On stał się taki ćwokowaty, umiejętność ortografii spadła korwa do zera. Korwa. Potrzebujemy korwa transportu do tej wsi, gdzie ten związek? Gdzie on korwa jest? Ten związek we wsi, która się nazywa, o tak korwa to Monachium. A widziałeś naszych fąfli? Kormaka i Konika? Nie, ale zajebaliśmy wczoraj statko antyfanów, tam jest taki stos, gdzie i tropy się dymią. Korwa. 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 Schnell dawać te Mercedesy co żeśmy zajomali w Hamburgu. To Mercedesy z Hamburga, zajebaliśmy je roskiej mafii, więc korwa uważajcie na Roskow. Pamiętajcie korwa, że ostrzegałem.
Szukacie stalkera i fąfli, ale tylko do końca miesiąca, bo jak się nie wydrukuję na czas, to korwa koniec świata. Naprawdę koniec, korwa świata. Indekom scheiße meine Soldate. Schnell, los, za CDA, schneller raus. Ładny merc, ale wolę Volkswageny. A wy chłopaki? O tą głowę do prenumeraty damy. Pierwsze 10 numerów CDA, głowa antyfana gratis. Ale korwa szajs. Żal mi tych antyfanów, ale tylko trochę. Znalazłem do pałki starego numeroklika. Szukaj naszych fąfli baranie. A to dodatek do playa, jakaś żelazna podpaska. Żelazna, seryjnie. A więc żyją i spieprzyli tam, korwa Houston mamy problem. Puszcza Białowieska, a toż za rogiem żoby, korwa naprawdę żoby, naprawdę korwa nie robię sobie korwa jaj. Uważajcie chłopaki na leśniczego. Korwa on ma strzelbę. Bang bang. Korwa spieprzamy bang bang. Ja wam dam żobra wy chuligani bang bang.